Siemano widzowie! W dzisiejszym odcinku przedstawię wam najlepszy sposób do farmienia gemów, więc bez przedłużania zostaw tutaj łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam do oglądania. A jeszcze przed startem mam dla was do rozdania takiego oto Golden Huge Hellrocka. Jedyne co musicie zrobić, to napisać swój nick w komentarzu, a na ekranie przedstawię wam się zwycięzca ostatniego losowania. Serdeczne gratulacje, no i lecimy do odcinka. Okej, jak widzicie, mam bardzo mało gemów, na nowy event jest mnóstwo gemów potrzebne i jak to zrobić, żeby mieć ich dużo? Hmm, sprzedawanie petów? Okej, jest to mega ciężkie, bo wszyscy potrzebują gemów, ale jest nowy protip. Idziemy sobie na respa, a tak dokładnie do tych pierwszych tutaj jajek. I otwieramy tyle ile jajek, ile macie pet equip na hardcore modzie lub zwykłym. Ja mam akurat dwadzieścia dwa na zwykłym, więc otworzę sobie dwadzieścia dwa pety. Okej, widzę dalmatyńczyki, ale ja chciałem kota akurat, więc ja chcę team kotów. Okej, mamy cały nasz team kotów. No i co teraz musimy zrobić? Teleportujemy się oczywiście na Enchanted Forest. Ci, co grali na początku Pet Sim X, pewnie kojarzą tą taktykę, bo była ona wtedy robiona z prezentami, żeby farmić gemy, lecz niestety prezentów już nie ma. No i co teraz musimy robić? Oczywiście każdego kata zenchantować niestety na Diamond czwórki lub piątki. Tak, wiem, miał być to sposób, jak zdobywać gemy, a nie jak tracić, no ale niestety troszeczkę musimy poświęcić gemów, żeby to zrobić. No i co? Biorę się za enchantowanie. No i mamy dwadzieścia dwa pety, wszystkie na Diamond piątkę mi się udało. Idziemy sprawdzić, ile to daje gemów. Ale jeszcze przed tym wszystkim na, na pewno odpalę sobie potkę Triple Coin, let's go. E, I no i chyba w sumie tyle, no i triple damage, ale już mam odpalone. Szukajmy jakiegoś dużego diamenta do zniszczenia. Okej, i znalazłem sobie tutaj i zobaczymy, ile dostanę gemów. Specjalnie na to wyzerowałem się. Zobaczymy, ile za takie jedno zniszczenie dostaniemy, więc lecimy. Okej, ja tak stoję z trzy minuty i mamy dwadzieścia tysięcy coinów. Coś tu jest źle i zapomniałem, że jeszcze jeden mocny pet musi być w tym teamie, więc idziemy szybko sobie jakiegoś otworzyć. Okej, mamy Empory Dragona. No i najlepiej zenchantować sobie go oczywiście na Fantasy Coin, bo tutaj najwięcej jest tych coin pillsów, więc idziemy szybko zenchantować tego peta. No i mamy zenchantowana Fantasy Coin pięć. No i mamy zrobiony nasz team, idziemy go przetestować. Okej, zobaczymy, ile dostajemy z takiego jednego diamenta zniszczenie i mamy dokładnie tysiąc w sumie gemów. O, tutaj dziewięć tysięcy dostaliśmy, bo był lootbag. No i właśnie musimy szukać, żeby był lootbag, więc po to jest ten pet silny potrzebny nam. Ale szukajmy dalej, więc niszczymy sobie tutaj diament. Może lootbag poleci, niestety nie, ale mamy prawie że tysiaczka za każdy zniszczony coin pills. No i fajnie, jakby nam dropiły lootbagi, bo z nich dostajemy oczywiście najwięcej diaksów. O, i tutaj właśnie lootbag dostajemy dziesięć tysięcy, prawie siedem w sumie tak dokładnie. No ale jak widzicie, parę sekund i mam dosłownie dwadzieścia tysięcy gemów, co na nowe jajka, co kosztują trzy tysiące, to jest dosyć dużo, szybkie farmienie moim zdaniem. Ale jeżeli posiadacie Hardcore Worlda, polecam wszystkie pety otworzyć na Hardcore Worldzie, żeby miały tutaj hardcore właśnie. Zrobić sobie jeszcze więcej petów na hardcorze, dostaniecie jeszcze więcej diamentów, bo na normalnym świecie można tylko dwadzieścia dwa pety max, więc nie jest to dużo.
Aczkolwiek zawsze jakieś gemy. Jakby ktoś pytał od razu, ile mnie kosztował enchant na te wszystkie pety, wyszło mi około dziesięć milionów gemów, coś koło tego, więc nie jest to dużo, naprawdę możecie sprzedać nawet słabego peta i mieć te gemy. I myślę, że w przeciągu paru minut gry odrobicie je na spokojnie. A i taka mała rada, na większe światy nie polecam chodzić, chyba że chcecie A F K, tutaj sobie farmić gemy, też dobry sposób. No ale szybko go nie zniszczycie, ale w sumie gemy wam wpadną. A póki co ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka, zostawcie tutaj łapkę w górę, subskrypcję, no i co? I do następnych odcinków, siemano!